Dzień dobry, dzisiaj krótko. Dlaczego nie zrealizuję swoich celów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku? Ale czy ja nie zrealizuję, to nie wiem, ale czy ty nie zrealizujesz, to wiem i prawdopodobnie ich nie zrealizujesz. A dlaczego? Bo nie. I możemy do tego tematu wrócić w połowie lutego albo na początku, na końcu stycznia i, i sprawdzimy, czy faktycznie tak się stało. Pogratuluję Ci, jeżeli pochwalisz się, że ciśniesz i nie odpuszczasz. Aczkolwiek, jeżeli zaczniesz odpuszczać, to mogą być tego następujące przyczyny. Po pierwsze, nie masz celu. Nie jest on dobrze sformułowany, nie jest zapisany, nie jest twój przede wszystkim, bo robisz to dla żony, robisz to dla męża, robisz to dla dziecka, robisz to dla szefa, a nie robisz tego dla siebie i wydaje ci się tylko, że robisz to dla siebie, bo cel musi być twój egoistyczny. Masz zbudować siebie w prostym przykładzie, jeżeli chcesz dla dzieci zarobić pieniądze, to z pustego i Salomon nie naleje, więc musisz najpierw te pieniądze mieć ty, żeby te dzieci móc dać, żeby te pieniądze móc dać dzieciom. Jeżeli chcesz komuś poświęcić czas, musisz najpierw ten czas mieć samemu, żeby móc go poświęcić także tej innej osobie. I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli twój cel nie będzie ukierunkowany, nie będzie właściwie skonstruowany, nie będzie zapisany, to najczęściej niewiele się podzieje, bo nasza percepcja zrobi wszystko i nasza podświadomość zrobi wszystko, żeby wejść w stare schematy i nie pozwolić nam zrealizować tego celu, bo prawdopodobnie nawet jeżeli w związku z realizacją tego celu odczuwasz jakiś dyskomfort, to będzie on rósł. Jeżeli dyskomfort sprawia, że ty chcesz zrealizować jakiś cel i on nawet jest egoistyczny, bo na przykład jesteś za gruby czy za gruba i czujesz się już fatalnie, czujesz się źle, natomiast masz z tego tytułu jakieś korzyści wtórne w postaci tego, że masz, masz wymówki, że czegoś tam nie możesz robić, że nie możesz iść na trening, bo po prostu jest ci ciężko się poruszać. Nie możesz wyjść z domu, bo masz lęki i tak dalej, i tak dalej. To zastanów się, co jest z tyłu tych twoich wymówek, co te wymówki tobie dają, yy, jaka, jaką rzecz sobie załatwiasz tym, że na przykład bardzo dużo pracujesz, że masz postanowienie noworoczne, że teraz będziesz mniej pracować, więcej czasu poświęcać rodzinie, poświęcać swojemu hobby, a tego nadal nie robisz, bo... I tu sobie odpowiedz, dlaczego.
I jeżeli już jesteśmy przy dlaczego, to kolejny bardzo istotny element. Jeżeli już masz cel i on nawet jest twój i nawet jest dobrze skonstruowany i zapisany, musisz sobie odpowiedzieć na pytanie, dlaczego chcesz go zrealizować. I jeżeli padnie odpowiedź, zapytaj się znowu dlaczego. I tak dlaczego, aż do momentu, kiedy nie będzie się dało zadać kolejnego dlaczego. Bo jeżeli będziesz mieć mocne dlaczego, jeżeli będziesz wiedzieć, dlaczego chcesz to coś zrobić, dlaczego będziesz wiedzieć, jeżeli będziesz wiedzieć, dlaczego to jest tak istotne i tak ważne dla ciebie i będzie wywoływało w tobie emocje, a jednocześnie odrobinkę e, przerażenia, że teraz to jest tak dużo do zrobienia, ale mnie to tak ekscytuje, że ja bardzo chcę to zrobić, to jest duża szansa, że to zrealizujesz. A jak uzyskać taką ekscytację? Stworzyć sobie nagrodę, stworzyć sobie coś, co po realizacji tego celu lub po realizacji jakiegoś etapu będzie cię mocno kręciło. Będzie sprawiało, że yy, będzie ci się chciało ten cel, cel realizować. Ja pamiętam, miałem taką sytuację, w której jeszcze lata temu, kiedy trzeźwiałem i próbowałem coś ze sobą robić, a ważyłem prawie dziesięć kilo, no, czy więcej nawet niż w tej chwili. Nie stać mnie było, żeby chodzić na siłownię. No jedyna aktywność to było bieganie. Biegania nienawidziłem szczerze, bo było to najbardziej nudne zajęcie na świecie. Pomimo tego, że miałem słuchawki, słuchałem sobie czegoś fajnego, to ja po trzech kilometrach byłem tak znudzony tą aktywnością, że mówię, no way, no przecież to się nie, kompletnie nie spina. I to było w marcu. I zastanawiałem się, co ja mogę zrobić, żeby to trochę uatrakcyjnić. A był wtedy boom w ogóle na takie y, grupy biegowe, to wtedy w ogóle bardzo dużo osób biegało i postanowiłem, że przebiegnę sto kilometrów w marcu. W podziale na dni to nie było aż tak dużo. trzydzieści dni przez tam trzy i pół kilometra dawało te sto kilometrów. I że ja się pochwalę na koniec w grupie biegowej, że przebiegłem w marcu sto kilometrów. sto kilometrów już brzmiało wow, więc pomyślałem sobie, że dostanę te głaski, te, te pochwały. I to mnie tak nakręciło, że ja te sto kilometrów przebiegłem już koło dwudziestego marca. I tak polubiłem to bieganie, tak się wkręciłem w temat, że w maju przebiegłem półmaraton pierwszy, swój w życiu. I nie zrobiłem tego półmaratonu, żeby sobie coś tam udowodnić, tylko ja byłem tak podjarany faktem przebiegnięcia dwudziestu jeden kilometrów, że To było niesamowite doznanie i to było pokłosiem tej dobrze dobranej nagrody. I zrobiłem to dla siebie, dla własnych, dla własnych, dla własnych celów związanych z wagą, z samopoczuciem, z pochwałami, bo możemy sobie tutaj uciekać, że ego, że bla, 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 że to tak się nie powinno. Właśnie, że powinno, bo jeżeli masz świadomość, że jesteś odrobinkę zewnątrz sterowny w kontekście pochwał, w kontekście głasków, takiego połechtania ego, to jeżeli świadomie będziesz w stanie wykorzystać to, że twoje, że działasz w ten sposób i użyjesz tego mechanizmu właśnie do zbudowania siebie, to zrobiłeś najlepszą rzecz na świecie, bo ego wyrugować się nie da. Jeżeli wy-, będziesz starał się wyrugować, czy starała swoje ego, to umrzesz, bo ego jest odpowiedzialne za nasze podstawowe funkcje życiowe. I to ego ma być naszym sługą i wtedy jest wszystko ok. Natomiast jeżeli ego nami rządzi, jest przerośnięte, spompowane i to ono dyktuje warunki, w jakich żyjemy i funkcjonujemy, to wtedy zaczyna się e, kłopot. Więc jeżeli popatrzysz sobie na te elementy, popatrzysz sobie na e, te składowe, czyli że musisz ustalić cel, on musi być twój, musi być zapisany, musi być skonstruowany, właściwie realizowalny w odpowiednim okresie czasu, e, musi być egoistyczny, tak, twój już powiedziałem, e, i musi być wyznaczona nagroda i jakiekolwiek emocje w tobie wzbudzać. Oczywiście nagrodą nie może być batonik na koniec dnia po trzymaniu diety. E, to jest szansa, że wystartujesz odpowiednio do tego działania, do tej realizacji i zrobisz wtedy wszystko, żeby ten cel osiągnąć. Jeżeli nie wiesz, jak to zrobić, jeżeli nie wiesz, jak, w jaki sposób um, ustawić się do tej realizacji, żeby dać sobie szansę w ogóle na to, żeby cele w dwa tysiące dwudziestym czwartym zrealizować, to zapraszam, pomogę na taką krótką, darmową konsultację. Jeżeli się do mnie odezwiesz, spróbujemy znaleźć jakiś termin i pomogę Ci w ustaleniu celów w taki sposób, żebyś miał szansę, czy miała szansę je w dwa tysiące dwudziestym czwartym zrealizować, a nie żebyś odpuszczała, czy odpuszczał zaraz po nowym roku. Także tyle w temacie, bo Składowych jest oczywiście znacznie więcej. Wszystkie rzeczy wtórne, które sobie realizujesz tym, że nie realizujesz swoich celów, że nie pozbywasz się swojego bólu, że jest ci łatwiej stękać i narzekać i opowiadać, bo ja nie mam czasu, bo ja yy, zmęczony jestem, bo ja coś tam, bo muszę wstawać, bo muszę spać, bo muszę pisać, bo muszę oglądać, bo muszę iść z kolegami, bo się boję. I pomimo tego, że pojawiają się wokół twojego nosa możliwości do realizacji, to ty mówisz, nie, nie, ja się teraz nie będę tego realizował, bo ja się muszę trochę pobać. Bo ja już nie będę mógł mieć renty. Więc nie pójdę do lekarza, żeby mnie przestało boleć. Bo jak mnie przestanie boleć, to być może nie będę mieć dodatkowego źródła dochodu, albo nie będą mi ustępować miejsca w autobusie, albo będę musiał wziąć odpowiedzialność za swoje życie, jeżeli już przestanę być tak trochę chory. Ja bym chciał tylko, żeby mnie mniej bolało, ale tak chory to jednak bym chciał być, bo, bo mam wymówkę. Także pozbawię Cię Twoich wymówek, pokażę Ci, w jaki sposób podejść do realizacji celu, jak go sobie zapisać, jak go sobie stworzyć. I tyle. Pozdrawiam. Pod filmem będzie mail lub zapraszam do kontaktu na Messengerze. Do zobaczenia następnym razem. Hej.